Moi drodzy, witam Was w nowym odcinku. W nowym odcinku Painkillera, tak? Kontynuujemy, no Boże Święty, no co tu więcej mówić. Kontynuujemy tą wspaniałą rzeźnię, tym razem będziemy mieli co? Dworzec, moi drodzy. <clears throat> Pociągi. Pociągi, prawda? Pociągi mamy, moi drodzy, pociągi. No i bardzo fajnie. Mnie się akurat ten poziom zawsze podobał. Mi się zawsze ten poziom podobał. Świetnie był zrobiony i naprawdę jest to jedna z takich najlepszych lokacji, w szczególności ambient na tym poziomie. Ambient na tym poziomie to jest po prostu mistrzostwo świata. To jest mistrzostwo świata i uważam, że gierka naprawdę, tutaj twórcy, design, jak to się mówi, level designerzy, przepraszam, level designerzy wykonali kawał, odwalili kawał zajebistej roboty. Może nie na każdym poziomie tak jest, ale peron to jest akurat, czyli tam stacja kolejowa, tak ja mówię, stacja pociągów, stacja kolejowa, to jest po prostu mistrzostwo. Ambient na tym poziomie, nie jest to co prawda mój ulubiony poziom, ale można powiedzieć drugi albo trzeci. Chociaż w sumie jakbyśmy się mieli tak zastanowić nad tym, no bardziej to Asylum, czyli ten psychiatryk, to był mój ulubiony poziom. Klasztor to był mój drugi chyba ulubiony poziom. Chociaż nie, nie klasztor, przepraszam. Klasztor, zamek to są też fajne poziomy, ale ten poziom z... Bo jak to się nazywało? To nie jest klasztor. Drugi albo trzeci poziom w Painkillerze, już żeśmy go zresztą rozegrali. Tam za taki duży potwór chodził, te kolumny takie bardzo wysokie były, nie? Tak jak wyglądało to, jakbyśmy w jakimś niebie byli, jakiś KT, może to była katedra, a może i nie. Coś takiego. Już nie pamiętam, jak się ten poziom nazywał, naprawdę. Ale naprawdę mega zajebista sprawa. No mega zajebista sprawa. Sorry, ja nie mam aż takiego, mam pamięć wizualną do poziomów, ale nie mam pamięci co do nazw. Tak samo jak nie mam pamięci co do nazw postaci. I w ogóle to zapamiętywania różnych jakichś twistów fabularnych i innych głupot, kurwa. Ja w czymś, ja nie siedzę w takich rzeczach, wiecie. Zanadto. Mnie takie rzeczy za bardzo nie interesują. Gra komputerowa to jest coś innego. Kiedy czytam książkę, to jest coś innego, to jest wiadomo. Tutaj trzeba zapamiętywać w miarę nazwy, imiona, nazwiska, nazwy różnych miejscowości, ulic, czy mniej więcej trzeba to jakoś zapamiętywać, żeby wiedzieć, o co chodzi, tak? No bo czytamy książkę. Natomiast w grze komputerowej, no to tak Chociaż ja wiem tylko tyle, że jeżeli twórca odpowiedzialny za fabułę i scenariusz przyłoży się do tego i napisze to w taki sposób, żeby to łatwo wchodziło do głowy, bo to też trzeba zrobić taką fabułę i takie nazwy, żeby one wchodziły każdemu do głowy, tak? A nie zrobić, namieszać coś, nagmatwać, tak jak to kurwa, nie wiem, Kojima robi na tych swoich grach, że nagmatwa pełno rzeczy i potem... Chociaż muszę przyznać, że na przykład no wiele nazw z Death Strandinga zapamiętałem, więc no akurat w przypadku Death Strandinga Kojima się jakoś postarał, żeby ta fabuła była w miarę zrozumiała, aczkolwiek też namieszał, no namieszał. No ale już na przykład ja, jeśli chodzi o jakieś tam inne gierki, dajmy nam to jakiś Alone in the Dark, czy te Residenty, Resident Evil, ja to w Resident Evil to w ogóle... Ja wiem tylko tyle, że jest Ada Wong i Claire Redfield i nie powiem, skąd to wiem. <laughs> Yeah! Ale wiem. <laughs> Wie się. Pewne rzeczy się po prostu wie. Tylko tyle powiem. No, a ale <laughs> powiem wam, kurwa, tutaj to zawsze była rozwałka z tymi gościami, no. To zawsze była rozwałka z tymi gościami. Tutaj to najlepiej się ustawić w jednej linii, jak oni biegną. Chociaż najlepsza broń do tego poziomu to jest obrotówka, dlatego ja, no jak grałem pierwszy raz w Painkillera, to się przyznaję z ręką na sercu, że otwarta tam, jak to się mówi, tyldą otworzyłem tą konsolę, która zjeżdża w dół, tak zwaną konsolę, czyli tam pole do wpisywania komend i PK Ammo przez dwa my, tak? I to zawsze było też 6 magicznych liter, PK Ammo. To zawsze było dla mnie osobiście, no, najważniejsze, kurwa, w graniu w Painkillerze. Pierwszy raz jak grałem w Painkillera, to używałem tego kodu i się do tego przyznaję. Ale przyznam, że i tak mi się super grało, ponieważ mogłem sobie używać, wiecie, dla mnie ważne było to, żebym mógł używać takiej broni, której ja chcę używać. I nie to, że autorzy mi dają jakiś tam, nie wiem, wybór, że o, będziesz używał tej broni, której my chcemy i najczęściej, którą my chcemy, żebyś używał. Nie, ja zawsze lubiłem po swojemu, dlatego u mnie zawsze kody wchodziły, tak? Kurwa, goście mnie tutaj ciągle nadupczają. Ja zawsze lubiłem po swojemu grać. Tak jak mówię, te gierki, o których wam powiedziałem, Be My Horde, czy ten Czy Bloodshed i inne. Mam też inne tytuły, które będę nagrywał. To one pójdą w ruch. Czy pójdą w ruch teraz? Tego nie wiem. Może zacznę grać w nie jednocześnie jak gram w Painkillera, na równi z Painkillerem, albo zacznę w nie grać dopiero jak przejdę Painkillera, tak? I tak jak mówię, to na ogół będzie, to nie będą jakieś ogromne serie, no chyba że coś mi się tak strasznie spodoba i tak mi się dobrze będzie w to grało, że będę nadupczał odcinkami, ale znając mnie, to najprawdopodobniej to będzie ma max na 10 odcinków na daną grę i tyle. Podejrzewam, że więcej, o ile będzie 10 odcinków na daną grę. Ja przyznam, że ja też już jestem trochę zmęczony takimi grami, gdzie już trzeba zacząć ją i skończyć, zacząć i skończyć. Ja wolałbym sobie też coś na luza pograć, a to są takie gry, w które można grać na luza. To roguelike'i, tak, to taki Ziggurat na przykład, nie? To są gry, w które można grać sobie po prostu na luza. Tego Hadesa sobie odpaliłem dzisiaj, bo kupiłem go też na przecenie. W sumie to powiem wam, że wydałem 5 funtów na Bloodsheda, bo go jednak wziąłem i go kupiłem ponownie, powiem wam. Niby go oddałem, ale potem go sobie kupiłem ponownie, bo stwierdziłem, że 5 funtów niech zarobią chłopaki. Później 3 funty chyba na tą Be My Horde, czyli 8 funtów i 7 funtów na Hadesa wydałem. Czyli w sumie za 15 funtów mam 3 zajebiste gry. Ale duszyczki są, kurwa, zebrane. Tu pięknie wykorzystałem tego demonika, nie? Przyznacie. Nie, nie ma, kurde, chuja we wsi. Witchavenik to tutaj robi robotę. Powiedzmy. No i dobrze, no i tyle, moi drodzy. No i kurwa, no co? 15 funtów i 3 takie gry, nie? Aczkolwiek jak najprawdopodobniej jak wrócę z Polski, to może sobie kupię Death Stranding 2. Miałem zamiar go kupić, nie wiem, czy wam o tym mówiłem, że już byłem zdecydowany, żeby go kupić, ale stwierdziłem, a pierdolę, jak wrócę z Polski, <laughs> jeśli wrócę szczęśliwie, to sobie kupię go, kurwa, nie. Ja pierdolę, co tu się dzieje. O mój Boże, patrzcie się na to, co tu się odwala. Tylko ja uwielbiam. Obrotówka z rakietnicą na tym poziomie to jest po prostu, to jest, nie dziwię się, że ta broń pojawia się na tym poziomie, bo to jest broń stworzona do tego poziomu.
Zresztą tu jest po to tutaj dali tą broń, żeby pełno tych żołnierzy napierdala na gracza i musi się jakoś bronić, nie? A, jakie to jest soczyste, jakie to jest wspaniałe, kurwa. Tylko na gaz musicie uważać. Uważajcie na gaz, bo oni strzelają z takich tych granatów dymnych, z gazowych granatów. To trzeba na to uważać, moi drodzy, naprawdę. Musicie na to uważać. Want some, get some. Pięknie, kurwa, jakie to jest soczyste wszystko. Patrzcie się, no ja już praktycznie demona mam. No, jedno takie przejście i <laughs> szaleństwo, po prostu szaleństwo. Niesamowity jest ten poziom. No w sumie to nawet mógłbym powiedzieć, że to jest taki mój na drugim miejscu ulubiony poziom, zaraz po psychiatryku. Jeszcze uwielbiam miasto, poziom town, tak? No to też go lubię. Nie będę ukrywał, że ten poziom, ale bardziej ze względu na muzykę. Tam mi się najbardziej w tym... Co do kurwy? O nie! Nie zwróciłem uwagi na zdrowie. O. O. No ale mówię wam, no kurwa 15 funa czyli no co, 15 funa, czyli to jest co, 7, 80 zł? 80 zeta i 3 takie gry, no kurwa, no. A chcę pograć w Hadesa, bo też mnie ciekawi dwójka Hadesa, bo oglądałem trochę gameplay z tego i mi się naprawdę Hades dwójka spodobał, ale wiem, że no chyba lepiej podejść do tego, do dwójki po tym, jak pogram w jedynkę, nie? Coś mnie wzięło właśnie na takie gry jak roguelike. Nigdy, nigdy nie byłem ich fanem, powiem wam szczerze. Nigdy nie byłem ich fanem. Ale pewne rzeczy się zmieniają u człowieka z czasem. No, pewne rzeczy się z czasem zmieniają. Miałem coś na myśli, miałem... O, tam jest pancerz. Miałem co wam coś powiedzieć i kurwa zapomniałem. Bo tyle tego skakania tutaj, biegania jest, że kurwa no trochę mi to... <laughs> Ta stacja kolejowa mi się podoba, ponieważ tu mam takie dosyć wyraźne wspomnienie z tego poziomu. O, ale pięknie. Zajebiście te papiery latają. Właśnie miałem o tym wspomnieć, że jak się rozwala śmietniki i tak dalej, to te papierzyska, to wszystko tak kurwa zajebiście lata. No, fizyka jest niesamowita, patrzcie się, już kurwa demon prawie jest.
Tylko nie wiem, zebrać tego demona czy nie? Nie, na razie chyba spróbuję to pominąć, zobaczę. O kurwa, ale tutaj jest tych zwłoków. Nie, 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 ja nie chcę zbierać, nie, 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 bo to wszędzie latają te zwłoki i jest bardzo łatwo zebrać coś. Oj, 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 ja nie chcę zbierać demona na razie. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby nie zbierać demona, bo już teraz jakbym od razu zebrał tego demona i bym ich zabił, to już bym miał znowu z powrotem pełno dusz, więc no trochę kurwa to teraz zdupczyłem. A właśnie, mam takie dosyć mocne wspomnienie dotyczące tego poziomu, jak mój brat, gdzieś tam pojechali moi dwaj bracia, chyba pojechali do Danii w interesach, czy gdzieś i przyjechali i ja im właśnie mojemu bratu pokazałem, moim braciom pokazałem tego Painkillera, mówię, patrzcie się, jaka gierka, polska gierka. To byli w szoku, jak to patrzyli, w szoku byli. O kurwa, teraz wam tu zrobię. Ale to trochę spieprzyłem, bo mogłem tam jednak zużyć tego demona i tam by było co zabić, tak? Tam by było co zabić i tak bym tutaj już bym sobie dozbierał tamte duszyczki, jeszcze tu miałbym duszyczki, miałbym znowu demona. No trochę to zrypałem. Ale tak jak mówię, no ciężko jest z tym demonem, no ciężko jest z tym demonem, bo ciężko jest po prostu... Gracz nie do końca wie, kiedy jest sens używania tego demona, dlatego ja bym wolał, jakby to było tak zrobione, że jednak ja sobie zbieram te dusze i te dusze, które zbiorę, czyli zbiorę 66, mam jednego demona, tak? Nie użyję go, ale jak zbiorę sobie kolejne 66, czyli już razem zbiorę ile? 132 dusze, tak? No to już mam dwa demony do dyspozycji, tak? To by było dobre, to by było lepsze i wtedy mam je w ekwipunku i mogę sobie je użyć, kiedy chcę. A nie na zasadzie, że ja muszę używać demona wtedy, kiedy zbiorę już te 66 dusz. No to jest tak trochę... Dobra, gdzie teraz? Tutaj? O, kurwa, wiedziałem, że przyjdą. Wiedziałem, że tu się coś będzie działo. Fajna sprawa, fajna sprawa z tym, kurde. Miałem wam coś mówić odnośnie, nie odnośnie Painkillera, tylko jakiejś gry, na którą jeszcze czekam w tym roku i całkiem mi to wyleciało z głowy. Gościu, zaraz cię zdejmę. O, jeszcze spadniesz na dół i będę miał duszyczkę po tobie. Fajnie.
Kurde, i te załamania takie właśnie pod wpływem ciepła, załamania powietrza. No Painkiller jednak, Painkiller miał te wszystkie bariery, powiem wam. Załamania od ciepła, od gorąca, załamania powietrza, taka deformacja tego obrazu. Później jak się idzie tutaj, tam gdzie są kasy biletowe, za chwilę tam pójdę, to też są szyby, tak, w kasach, o tutaj, kurwa, i te lampy. I te zwisające. Nie, no to jest po prostu... Zaraz wam zresztą pokażę, jak jest tutaj ta... Czekajcie, gościa tutaj pierdolę. Patrzcie się, jak się szyby fajnie rozwalają. No kurwa, no to jest mega. I powiem wam, że ja tu byłem zszokowany. Raz tu mi się udało tak zrobić, że jak strzeliłem w lampę, to lampa się z jednej strony urwała i przydupczyła w gościa. Rozumiecie? I dostał gość lampą. To była taka akcja, ja pierdolę, jak ja sobie to przypomnę. Nieprawdopodobny ten Painkiller. No, nieprawdopodobne wrażenie na mnie zrobił. Jak patrzcie się na te szyby, kurwa, jak to jest zajebiście zrobione. Ludzie się podniecali, że na Half-Life 2 są załamania. Widzicie tutaj? Jak tu się załamuje to ta... O kurwa, ale zjebali mi szybę. Załamuje się ten, prawda, widok, jak patrzycie przez szybę. Widać takie właśnie charakterystyczne zniekształcenia po drugiej stronie. O. Pamiętam, jak się ludzie podniecali, że to było na Doomie 3 albo na Half-Life 2, a kurwa, ale na Painkillerze to już nikt o tym nie pamiętał, że takie coś było, tak? No trochę niefajnie, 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 kurwa, te wszystkie te pismaki zjebane to zawsze. No patrzcie się, jak tu fizyka działa w ogóle na te lampy. Pismaki to zawsze były niedoliczone, zawsze zachwalali rzeczy. Painkillera nikt nie mógł zachwalać, no bo przecież jakaś tam polska gra za jakieś 20 zł, no. Half-Life 2 był za 120 zł, no i trzeba było zainstalować Steama, kurwa. No to jest przełom, przełomowa gra, kurwa. No nie oszukujmy się, moi drodzy, no nie chcę tutaj obrażać fanów, fanatyków Half-Life'a 2, ale no pamiętajcie o tym, że wasza ukochana gra tak naprawdę stała się ukochana, w szczególności dla mediów, mass mediów i tych wszystkich pismaków, tylko dlatego, że to była gra, która na siłę wprowadziła Steama, zmusiła ludzi do użycia Steama. Jak chcieliście grać w Half-Life'a 2, to musieliście mieć Steama, nie? O, ale zajebiście się te szyby rozwalają. Tam, gdzie strzelicie, to tam się tak się rozwala, no. No fajnie, no kurwa, nawet jak na przykład oni strzelają po tych szybach, to też one pękają. No fajne, fajne rzeczy, kurwa, no. Ja po prostu, moi drodzy, mam tak, że ja zwracam uwagę na takie rzeczy. Po prostu zwracam, ale fajnie przydupczył w murek. Ja zwracam uwagę na takie rzeczy.
Ja po prostu zwracam uwagę na takie rzeczy. Kolejna szyba rozwalona. No zajebiście, zajebiście to wszystko jest i w ogóle mega, mega świetnie zrobione. Ja lubię takie, o tam jest skrzynka z amunicją. Ja lubię takie rzeczy. Ja to lubić. Very much. Much, much. Świetne rzeczy, kurwa. Fajnie się to fizyka i te lampy rozwalające się. No mega, mega zajebiście wszystko zrobione. W ogóle ten poziom, nie? Architektura tego poziomu jest ogólnie bardzo fajna. Architektura jest, o, nawet jak przechodzicie przez te szyby, to one pękają same z siebie, tak, no kurwa, no. O czym my tu będziemy mówić? O, a ta się lampa właśnie, to pamiętam, jej się nie dało wyrwać. Ona się po prostu ruszała. Ona była tak zaprojektowana, żeby się tylko ruszać, nie? Żeby zaprezentować fizykę. Jej się akurat nie dało tej jednej lampy rozwalić. No, to zajebiście zrobione. Szczerze mówiąc, nawet lepiej się ruszała niż te lampy na Doomie 3, bo te lampy akurat na Doomie 3 to tak miały się ruszać w wersji beta, ale się jednak tak nie ruszały, nie? Tak się ruszały normalnie w wersji alfa, czy tam beta to była, nie, alfa? Nie, Doom 3 alfa. Ale potem coś z tą fizyką Karmaczek zrobił i później ta fizyka już tak łatwo, ładnie nie wyglądała, nie? Ogólnie rzecz biorąc, akurat w Doomie 3 niby fizyka była, ale to była najsłabsza rzecz w Doomie 3. No naprawdę najsłabsza. Wiadomo, że na Doomie 3 tej fizyki tak naprawdę do końca, aż takiej fizyki jak była na Half-Life 2, czy na Painkillerze, czy na Far Cry'u. Ta fizyka wcale taka nie musiała być na Doomie 3. Oj, chyba tu zaraz zginę, coś czuję. Ten gaz i to wszystko, uuu, może mi się uda, może. A nie, o kurwa. Jednak nie, kurwa. Jednak zezgonił gość. Trochę dużo się tych save'ów już tu narobiło, quick save'ów i w ogóle. Kiedy indziej se to powywalamy. Dobrze to zrobili wszystko, pomyśleli nad tą gierką, nie?
Tylko oczywiście, no, Painkiller ma tą rzecz. Dlaczego Battle Out of Hell bardziej się podobał od podstawki, według mnie? Dlaczego się bardziej podobał? Tu sobie zwolnienie włączyłem. O, teraz jest fajnie. Ponieważ Battle Out of Hell był krótszy. Painkiller, o, już tutaj jest koniec levelu. Painkiller był mimo wszystko nieco długą grą w porównaniu z Battle Out of Hell. No, tak więc, moi drodzy, dzięki za wysłuchanie tego i bywajcie.